Kamera poszła i nie wróci. Siemaneczko, ze mną jest X G T A L S, a ja jestem Cypher.
Siemaneczko. Jestem off-tops.
<laughs> Dobra, zro...
Ja się nie zmieniłem.
No, z taką nasypaliśmy... Nie. Pierw taką nałożyliśmy jedną belkę trawy i jedną belkę słomy. I za resztę to, co nam zostało miejsce, to żeśmy wsypali ten kiszonki.
Kurwa.
Gdzie?
Jak on wybija do tyłu, to normalnie aż...
To zmniejsz. Kurwa, jedynka miała być.
Po co?
Wyrobię? Ach, wyrobię. Ty, trzeba jeszcze krową pościelić. To weź jeszcze tego.
Już później jak naładuję, bo już ładuję. <clears throat>
Albo poza odcinkiem, bo teraz mam... O, sorry ludzie, ale się bekło. O, się przyjęło. <laughs> Mountain Dew. Czekaj, kurwa, to ja w sumie tutaj nie muszę jechać. E, dobra, to tak o ludzie. O, czemu się nie otworzyłaś?
Ale realność z tą łyżką to <laughs> ja...
E, coś miałem mówić, kurwa, już mnie wytegował. Aha, z tą kiszonkę tutaj pojedziemy sprzedać. To mą. No i...
Ładujesz?
Co? Nie, ładuj, ładuj, ja jadę ten.
Ładujesz?
Ja będę tego. Ej, gnój rozwoził.
No ja widzę.
No, gnojowice, żeby ten.
A myślałem, że tam przyczepą się przejadę, no. <laughs>
A zresztą nie, zobacz, może ona ma ten też tam, ale wątpię. Jakby miała, to by było jeszcze lepiej, bo by na raz wszystko zabrał.
Ale jak?
Teraz patrzaj to ludzie, jak to zajebiście chodzi. Ładujemy sobie pyk. Wałeczek, kurwa, zapierdala.
Pojemne te, te, te przyczepy są. A tam pokazuje na tym termometrze ile jest?
A jakim termometrze?
Tam jest taki termometr, czy aż tak realny nie jest?
Yy, w sensie ile jest w beczce?
Mhm.
No.
O!
Pokazuje, wajchy chodzą, pasy chodzą, silnik chodzi. Zajebista ona jest. <laughs> I znowu to samo Tomasza wyjebało.
Co ty odwalasz?
Ja nic, ciebie znowu wyjebało. A mnie wyjebało w płot. O Jezus.
<laughs> Jak mnie mogłoby tego? <laughs>
Wiesz co, tak myślę?
No.
Żeby jakieś inne pole kupić.
Co, znudziły ci się te?
No, te dwa sprzedać, a kupić jakieś troszeczkę większe jedno.
No. <clears throat>
Zajebiście tutaj chodzi fajnie. Silniczek tutaj pokazuje, ile jest tego.
No. Ty żeś to wytrzasnął?
O, zajebiście też chodzi wajchy. Kurwa, wajchy chodzą, zajebiście.
Ty?
Co?
Skąd to masz?
A ja wiem skąd pobrałem. <laughs>
Hmm. Ale skąd, kurwa?
A chuj wie.
Ty nie wiesz, skąd pobierasz mody?
No kurwa, już z tylu form tych pobieram, to kurwa, żeby zapamiętać, to musiałbym mieć komputer w głowie.
Że ty jesteś informatyk, to musisz mieć komputer w głowie.
No dobra, ale nie do takich rzeczy.
<laughs> A, zamiast, zamiast stron z modami, to ty masz takie w głowie strony dla dorosłych.
Ta, będę tam zaśmiecał jakimś L S-em. <laughs>
<laughs> Nieładnie, Sajko, nieładnie.
No. A co, nie wolno mi?
Nie.
No. Kurwa, troszeczkę źle z tym skrętem jest.
Mi wolno.
Kurwa. Co ja odpierdalam, kurwa.
Ale to jeden widz kapowaty, kurde, się dropnął. Ale to sama przyczepa, tylko przemalowana.
I chuj.
<laughs> Sorry.
No ale patrz, z oryginalny to się różni, nie? Raz, że kolorem, a dwa jeszcze ma dodane ten. Inna pojemność, te burty są dodane i ten. Yy, dodane to, że można ładować kiszonkę po fermentacji.
A widzisz.
No i koła inne. Plus napis. <laughs> Zawsze się coś tam znajdzie.
Hmm. <clears throat> Ej. Yy, coś miałem mówić, zapomniałem, kurwa. Na jakim poziomie gramy?
Na średnim chyba. A co?
No tak z ciekawości pytam. Na wysokim to ja pierdzielę. Kurwa, kto tam do mnie pisze?
Tomasz, prosiłem cię, zmień ten dźwięk. <laughs>
<laughs> Mhm, mhm. No, ostatnia łyżka.
Byłeś już, zawieź?
Co ty, ładuję cały czas.
Ty kurwiarzu, ty się opierdalasz, a nie ładujesz.
<laughs> Trochę. <clears throat> Każdy szluter nie matura. Myśmy na łyżkę jeszcze jedną wzięli.
To weź osiemdziesiątkę. Piątkę.
Nam się nie opłaci jechać, będę z półtorej, z półtorej łyżki.
To najwyżej będzie do tego. Do karmienia. Kurwa, zajebiście wszystko chodzi, człowiek. Ech.
Jestem.
Mhm. Ciekawe, ile za te dwie dostaniemy. Bo są dwie pełne?
Ta.
To zajebiście.
Nie handluję z byle kim.
<laughs>
Tym frajerem sprzedałem atrapę. Dokładna kopia Magni. Kojarzysz?
Ta, trzeba się wyluzować, nie trzeba być takim materialistą. <laughs>
<laughs> Przestań się mazać, chłopaki nie płaczą.
Kurwa, kolano żeś mi przestrzelił. <laughs>
Co żeś kurwa zrobił? Bandyto! <laughs>
Ej, panowie, ale co, ja, jak ja wtedy będę wyglądał przynajmniej niesymetrycznie, przecież potrzebuję ręki, nie wiem, do drapania, do, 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 do drapania się po dupie, czy podpisywania jakichś papierków. Ech, to było dobre. Oj. To ja ci powiem, że jest zajebista ta beczka, ale trochę ma mały skręt przy ciągniku.
A?
No, trochę ją ten, lekko skręcasz, nie? I ją wywala na dwa koła. Ale i tak nie jest źle, kurwa, jest zajebista.
Trzy. Ta kurwa droga.
Tak więc nie, zobaczymy jak teraz będzie z tym kasą. Jeżeli będzie ten... Dużo się zarobi, to może się weźmie kredyt, się te dwa z pola posprzedaje, kupi się jakieś inne, lepsze. I wtedy się zasieje, co zasiejemy, pszenicę. Albo jęczmień. Bądź może rzepak. <laughs>
Hm. <clears throat> Z której strony?
Jeszcze zobaczymy.
Ja pojechałem.
Na pewno coś się zasieje.
Ej, gdzie to jest? To to jest w tym zielonym się sprzedaje?
No tam gdzie masz te dwa te... Znaczy dwa, nie wiem ile tam jest tych takich tych... Takie kurwa bunkry jakby. <laughs>
Sprzedaje się?
No.
Leci ci kasa?
Mhm.
No ile?
Co, już wyspałeś?
Jedną przyczepę tak.
O kurwa. Pięć tysięcy?
Szału nie ma, jaj nie urywa.
Mm. No i patrzcie, trochę ma za mały, kurwa. Aż i ciągnik wyrzuca i beczkę. A, to tam taki mały szczegół. Kurwa, zabrakło.
W to zielone sprzedaje.
Hmm. U, dwadzieścia tysięcy. Spłaciliśmy już kredyt? Kurwa, jeszcze tyle kredytu.
Ile?
dziewięćdziesiąt pięć tysięcy.
Ile?
dziewięćdziesiąt pięć. No, gdyby nie te zakupy. Ale i tak jest dobrze, kurwa. Dobra, bierz routera. Nowy ten pług i popierdalasz. Czy talerzówką?
Dopiero wraca. Tak, a jeżówką po gnoju.
No. A co? Nie można?
Nie.
To tylko gra.
<clears throat>
Talerzówką zawsze sypci.
Dwa. Nie, weźmiemy.
Popatrz się, Tomasz, gdzie można kupić jakieś takie w miarę troszeczkę tak jakby ten wziął te dwa pola, połączył w wielkości, nie?
Mhm.
I gdzieś, gdzie jest takie mniej więcej pole.
To zaraz zobaczymy, nie? Inaczej zrobimy. O, tu, tu, tu. Które tu by kupić? Ósemka. Co tu kurwa jest? Ósemka, osiemnastka, jedenastka. Kurwa. Może by wziął piętnastkę? Albo trzydzieści jeden. Tylko, że to kurwa.
Duże jest?
Trzeba ci daleko jechać. Chuj z tym. Ja bym brał.
Wyrek.
Ja bym brał albo piętnastkę, albo trzydziestkę jedynkę.
No wiesz. <clears throat>
No, chyba że wolisz, to można wziąć trzydzieści siedem lub trzydzieści. <laughs>
Takie duże?
Nie no, żartowałem, nie?
Może być, bo takich klinów to nie lubię.
<laughs> Chuj z tym, że może być, ale kasy nie ma. <laughs>
Co ma na bank obrabować?
Trzeba zasiać. Nie wiem, najlepiej tylko się opłaca rzepak, czyli można by było jeszcze raz jebnąć rzepak. I w końcu kupić jakiś ten kombajn do kukurydzy. Zrobić ten kiszonkę i się szybko od tego ja, kasę zdobędzie z powrotem. Co ty na to, Tomasz?
Co ty tato na to?
O.
<laughs> Jak chcesz, może być. Kurwa, ale bym wyjebał. Nie było pytania?
Kurwa, stoper!
<clears throat>
Ja pierdolę, ile teraz będzie czas?
Mój tekst.
Chuj tam na oko wezmę. A, a, pociągnął z rury.
<laughs> Ej, o kurde.
<laughs>
Się zapatrzyłem i się wyjebałem.
Przyjechałeś już na farmę. Na farmę.
Jechałem. Potrzebny jest łańcuch.
Ja pierdolę.
Dawaj, kurde. <clears throat> Gdzie jest ten łańcuch?
A chuj wie, gdzieś na farmie.
Oj, kurde. A ty które to pole robisz?
A ja na razie robię to duże. Dobra ludzie, bo ja nie wiem jak tam z czasem. Także pomału będziemy kończyć.
Jeszcze wyciągnij mnie na tym odcinku.
O nie, te wyciąganie to zawsze zajmuje tyle, że kurwa.
<laughs>
Nie. Jak coś to w następnym. Tak więc... Bye.
Bajo. Bajo bongo, hej, bajo bongo, hej.